Dzisiaj obchodzimy święto Bożego Narodzenia. Boże Narodzenie to nie bajka o narodzinach króla, lecz przyjście Zbawiciela, który wybawia nas od zła, biorąc na siebie całe nasze zło. Jest to dzień, w którym Bóg chce dać nam szatę nieśmiertelności. Ojcowie Kościoła przedstawiali to, mówiąc o tym, że Bóg stał się człowiekiem, aby człowiek mógł stać się Bogiem. Usłyszałem kiedyś takie zdanie, stwierdzenie, że nasze największe wyobrażenie o Bogu, nawet najbardziej pobożne i święte, to nie jest Pan Bóg. On zawsze jest nieskończenie inny i zawsze większy. Bóg nie tyle przyszedł objawiać nam swoją wszechmoc, swoją potęgę, swoją nieskończoność, ile chce pokazać nam, kim my jesteśmy dla Niego. Jan mówi, że Chrystus jest Słowem, Logosem, tym, który był od samego początku, był przy akcie stworzenia. Bóg staje się Słowem, bo chce być zrozumianym. Staje się Słowem, bo chce być z nami w dialogu, dialogu miłości, takim jakim jest dialog między Nim a Ojcem. Benedykt szesnasty powiedział, że przez to wydarzenie Bóg przestaje być daleki, zamieszkał pośród nas. To jest istota Bożego Narodzenia. A święty Ireneusz pisał, że Syn stał się widzialny, aby poznać niewidzialnego. Jezus staje się jednym z nas. Chce być blisko każdego z nas. On staje się człowiekiem, aby całym swoim życiem opowiedzieć nam o Ojcu. O tym, jak jesteśmy dla Niego wyjątkowi i umiłowani. Ale czy ja w swoim życiu żyję tak, aby Chrystus się w nim mógł codziennie rodzić? Czy aby to święto Bożego Narodzenia nie jest dla nas kolejnym z rzędu świętem Bożego Narodzenia, które przeżywam tylko w sposób taki tradycyjny? Święty Jan mówi, a Słowo stało się ciałem i zamieszkało pośród nas. Benedykt szesnasty pisał, że odwieczne stało się małe, tak małe, żeby zmieściło się w żłóbku. To słowo zamieszkało, tłumaczymy, rozbiło swój namiot. Rozbiło swój namiot. Bóg jest właśnie tym, który, który chce rozbijać namiot w naszym życiu, który chce być obecny w naszej codzienności. Tak jak czytamy w innym miejscu, chce być Emanuelem, Bogiem bliskim każdego z nas. Wszystko po to, aby mógł stawać się po prostu lepszym. Pamiętajmy, że te Boże Narodzenie to nie jest jednorazowy event. Bóg chce się z nami spotykać codziennie i chce się w naszym życiu rodzić codziennie. I to się dokonuje za każdym razem, kiedy przyjmujemy sakramenty, kiedy adorujemy Najświętszy Sakrament, kiedy słuchamy Słowa Bożego, kiedy się modlimy. Że to, co Jezus czyni w żłóbku, możemy zobaczyć w każdej Eucharystii.